Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek Poleca. Moi drodzy, w opisie filmu znajdziecie kontakt do mnie, kontakt do grupy. Subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli macie taką ochotę. Też w opisie aukcji jest link do zrzutki na wsparcie kanału, na zakup mikrofonu, kamery, statywu i innych pierdół, więc zbieramy, zbieramy. Jeżeli ktoś ma ochotę, komuś pomogłem i chce wesprzeć kanał, zapraszam do pomocy i zabawy. A żeby było ciekawiej, dla osoby, która wpłaci najwięcej do końca trwania aukcji, zostanie obdarowany pewną nagrodą. Dlatego zachęcam, jeżeli ktoś ma ochotę, nie zmuszam. A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, takie słowo na niedzielę. Porównamy sobie rozrząd od Zetora. Tu już Zetora 5711, 5745, 67, 48, 57, 48, 70, 11, 50, 11, 52 seria, 72, 33, 20, 33, 21. Moi drodzy, i oczywiście C-360. Oba rozrządy mają wspólne elementy. Te wspólne elementy to jest dolne koło pośrednie, koło napędu pompy wtryskowej i koło napędu wałka rozrządu. Te trzy koła są identyczne, różni się kołem pośrednim górnym i gdzie różni się kołem zębatym na wale. Różnice też Wam zaraz przedstawię, pokażę, bo wał od C-360 idzie jak najbardziej zamontować do Zetora 7211. Będzie to hulało, będzie to chodziło. Te wały praktycznie niczym się nie różnią. Oprócz mankamentów, takich, że Zetor ma 3 śruby na koło zamachowe, a 60 ma 6. Ja tego osobiście nie robiłem, ale robił to mechanik z 40 ponadletnim doświadczeniem.
Więc coś na ten temat mógł powiedzieć. A zaczynając, jeszcze Wam coś pokażę, bo nie lubię być gołosłowny. Więc zobaczcie. Mamy. I co tu my tu mamy, moi drodzy? Koło rozrządu 44 zęby lewe D30027. Numer katalogowy 55010421. Ja na razie tego nie otwieram. I tu mam drugie koło. 44 zęby lewe. Nawałek rozrządu. I te koła mają być, moi drodzy, identyczne. No i wychodzi na to, że są. Ale jeżeli chodzi o, bo ja mówiłem o wałku rozrządu, napęd pompy wtryskowej najpierw sobie zrobimy. Tu mamy wałek napędu pompy wtryskowej. I zobaczcie. Wpust. Tu ząbek jest praktycznie ciągłością. I tu klin jest delikatnie przesunięty w lewo. Od C-360 już jest we wałku różnica. Tak jak widzicie. Tu jest inaczej już na sprzęgle. Bo tu jest sprzęgiełko, tu jest łożysko, tam przychodzi tryb. Ale jeżeli chodzi, to nie ma tutaj większego znaczenia, ponieważ to tylko jest sprzęgiełko od sprężarki. Więc patrzymy na ten ząbek i na wpust w tym miejscu jest tak samo. Wałki jest niewielka różnica, moi drodzy, tylko i wyłącznie taka, że wałek napędu pompy wtryskowej za gwintem ma frez. Frez, który służy do napędu pompy wspomagania układu kierowniczego. I wspomagania te wałki w Zetorach wytrzymują, więc powiem Wam szczerze, zastanawiam się bardzo, czy nie lepszym rozwiązaniem będzie obcinanie nawet tego wielofrezu i zakładanie do 60 wałka pompy wtryskowej od Zetora. Może jakościowo, materiałowo lepszy, bo innych, moi drodzy, różnic w tych wałkach nie ma. Więc sobie będę tutaj odkładał Odkładamy. Ja teraz to rozbiorę, bo moi drodzy, muszę to sobie tak porozkładać, żebym się nie pomylił. Więc już to wymontowałem. Zobaczcie. B64, B64. Otwór jest wycięty w innym miejscu, bo tutaj ucięło nam literę H. Ale otwór jest nad wpustem. I tu też otwór jest nad wpustem. Znaki na kole są w tych samych położeniach. I nawet zobaczcie bicie. Tu mamy dwa znaczki, niżej, dwa wyżej. I tu jest to samo. Dwa niżej, dwa wyżej. O, oznaczenie. Więc te koła pośrednie, koło rozrządu lewe i koło napędu pompy wtryskowej są identyczne. I teraz mamy tutaj koło napędu pośrednie, napędu rozrządu, rozrządu pośrednie. To, co nasi musieli przez lata spierdzielić, a Zetor sobie wymyślił idealne rozwiązanie, bez żadnych łożysk, bez żadnych udziwnień. Na kole pośrednim na osi, jak w serii ciężkiej, wymyślili sobie, że koło będzie na tulei. Te koła, moi drodzy, oczywiście mają tyle samo zębów, mają te same średnice, tylko po prostu jest oś koła pośredniego. Zewnętrzne średnice. Wysokości, moi drodzy, Zetora jest ciut wyższe. Nie jest to wiele, ale jest. Ale bardziej spowodowane to jest tu tym występkiem, ponieważ od 60 leży idealnie na płasko, ale zobaczcie, zęby są tej samej szerokości. Więc to, co nasi konstruktorzy spierdzielili, Zetor potrafił rozwiązać i przez 40 lat bez kombinowania, bo to był produkt wręcz doskonały, nie kombinowali z tym. A nasi oczywiście musieli wymyśleć coś innego. Więc szukamy znaków. Są znaki, mamy znaki. Więc 2, 2, 0. Tu mamy jedną kropkę, ale mamy i 0. Poczekajcie sekundę, bo teraz ja się pogubię, bo tu jest 0, widzicie? I żeby było ciekawiej, ustawienie rozrządu samo w sobie jest bardzo proste. 1, 2, 2. A nasi musieli coś oczywiście wymyśleć. Tu jest kropeczka. 2 i 0. Więc ustawiamy 0. O. 0. Dwie kropeczki ustawiamy na wałku nierządu. O. I tu mamy już, by rzec można, górę rozrządu. To koło sobie położymy, żeby wam tutaj troszeczkę w głowie namieszać. I wyjmujemy koło zębate wału korbowego. O, tutaj sobie zrobimy statyw. Muszę to rozebrać, bo nie odpuszczę, moi drodzy.
O! Przesunę to sobie z łaski swojej. I mamy dwa koła pasowe wału korbowego. I żeby było ciekawiej, to to musi być kropka. I kropka jest. O. I to jest koło pasowe wału korbowego od 60. Tu mamy koło pasowe. Co koło pasowe? Koło zębate wału korbowego od Zetora. I moi drodzy, jest to oryginalne koło. Ale gdzieś jest ogólnie temat taki, że nie odpalicie Zetora, albo będzie chodził z problemami, ponieważ te koła zębate się nie zamieniają. Te koło z tym kołem, mimo tego, że wygląda identycznie i jak się przyłoży jedno na drugie, to zębów ma tyle samo, wszystko jest to samo, średnica jest ta sama i to się wszystko pokrywa, ale jest mały problem. Nie wiem, czy kamera to pokaże, ale zobaczcie. Jeżeli tutaj weźmiemy prosto, to ząbek na kole od 60 przesunięty jest już w prawo. No powiedzmy, że 2-3 stopnie, no może nie 2-3 stopnie, ale 1-2 stopnia jest ząbek wyprzedzony za wpustem, widzicie? Jeżeli chodzi o Zetora, ja już się przyglądałem, moi drodzy. Zobaczcie. Ząbek jest praktycznie równy, albo i dalej. Zaraz wam powiem. Jest różnica na pewno, bo muszę popatrzeć. Bo niby jest to samo, tak jak patrzę, ale tu mamy oryginał. Tu mamy oryginał. I wiem, że na pewno klient musiał ściągnąć koło z oryginalnego wału od 60, a założyć koło od Zetora. Po zamontowaniu koła był jak ręką odjął. I fakt faktem teraz patrzę na jedno i na drugie.
To koło od Zetorka jest bardziej do tyłu, a koło od 60 jest bardziej do przodu. Różnica jednego stopnia, moi drodzy, niewiele więcej. Tak to według mnie wygląda. O. Więc tu nie poszedłbym w ten temat, ale po ząbkach widzę delikatne przesunięcie, więc staram się ułożyć to w miarę równo, ale jak ułożę w miarę równo, to widzę przesunięcie według wpustu. Niewielkie, aczkolwiek jest. Numery już patrzyłem, czy się zamieniają. To się nie zamieniają, moi drodzy. Patrzyłem w Korulsie. Patrzyłem gdzieś jeszcze dalej. To numer mi się w ogóle nie zamienia i się nie krosuje. Więc muszą być te różnice. No i oczywiście reszta rozrządu, dół, koło pośrednie napędu pompy hydraulicznej. O kurwa, przepraszam Was. Pompy hydraulicznej mówię, ja pierdzielę. Pompy olejowej silnika. Są takie same już. Też na łożysku 6203. Tu mamy 6204. Tu mamy ten oś. Więc te różnice wybyły. Oczywiście w pompach olejowych jest różnica. Są inne. I moi drodzy, ktoś napisał pod filmem o ustawieniu zapłonu, w Zetorach są 2 czy 3 rodzaje sprzęgiełek. Idąc katalogiem części, od wszystkie Zetory, sprawdziłem wszystkie katalogi, jakie mam, a mam katalog od 55, mam katalog od 67, mam katalog od 7011, 5011, 72, 52, 33, 33, 21. I wszystkie sprzęgła napędu pompy wtryskowej są identyczne. Czytałem, przeglądałem, oglądałem. Numer katalogowy jest identyczny, więc teraz kwestia przesunięcia zęba to tylko i wyłącznie może być związane z kołem wału korbowego, że GMP jest nie w tym momencie co potrzeba. Tu może być ta różnica, ponieważ reszta jest to samo.
Więc poszedłem w tym kierunku i się pobawił, ponieważ jeden stopień to już jest dużo i czasami powiedzmy ten traktor odpali, ale chodził nie będzie. Jeżeli ktoś miał styczność większą, niech się wypowie w komentarzu. Ja jak najbardziej też się czegoś nauczę, bo tutaj głównie chciałem Wam pokazać różnicę, jeszcze raz różnicę między 60 a Zetorem. Trzymta się, ludzie. Miłej niedzieli Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Trzymta się, hej, cześć.